Gwizdy na stadionie w Łodzi, rzut karny dla Motoru, Bartosz Wolski! Pewnie uderzył! Bartosz Wolski pokonuje Rafała Gikiewicza z jedenastu metrów i Motor prowadzi jeden do zera w Łodzi. Drugi gol w tym sezonie Ekstraklasy zdobyty przez dwudziestosiedmiolatka. Świetnie wykonana jedenastka, zamienił ją na bramkę Bartosz Wolski. siedemdziesiąta minuta, Sebastian Kerk w pole karne, gol! Uderzenie! Lubomir Tupta trafia do bramki, Widzew wyrównuje po stałym fragmencie gry. Jednak ten gol zaliczony Sebastianowi Kerkowi. Zagranie, rusza Ceglarz, Piotr Ceglarz! dwa do jednego, Motor bardzo szybko odpowiada na bramkę Widzewa. Trafia kapitan, pojawił się na boisku z ławki i strzela na dwa do jednego. Motor po raz kolejny na prowadzeniu.